I o co mi konkretnie chodzi? Dlaczego ktoś do mnie przyszedł i dzwoni do drzwi, kiedy ja nagrywam? Poczekajcie. No okej, ja chyba będę kończył. Dzięki za oglądanie. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Frux, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj widzicie mnie z zupełnie innej perspektywy, ponieważ kazałem przygotować sobie tutaj takie mini studio domowe. No i ogólnie myślę, że takie czarne tło za mną Wam się spodoba niż jakieś tam meble i nie wiadomo co jeszcze. Bardziej skupicie uwagę na mnie i na tym, co mówię, niż na jakimś tam burdelu za mną. Więc myślę, że to jakaś taka miła odmiana jest, bo wiadomo, jest Was coraz więcej i zależy mi, żeby te filmy były coraz lepsze i ciekawsze i w ogóle lepsze pod każdym względem. Oczywiście, jeśli chodzi o jakość filmów, to jeszcze ona będzie taka, jaka była. Dlatego, że no nie stać mnie na żadne GoPro ani nic w tym stylu. Na razie będę nagrywał dalej telefonem, tak jak zawsze. Bo po prostu nie mam teraz funduszy ani nic, więc jeszcze sobie poczekamy z tym. Ale mam w planach kupić jakąś lepszą kamerkę, żeby ta jakość też była jakoś do zniesienia, jeśli, że tak powiem. No ale tak, co dzisiaj? Ostatnio na Q&A padło pytanie, jak rozpoznać płeć kątnika domowego. No i ogólnie większość osób, które przewinęły się przez te moje najpopularniejsze filmy, które liczą obecnie od 7 do 9 tysięcy wyświetleń, tam też padały pytania typu jak rozpoznać płeć u kątników, dlatego że no, niektórzy mają z tym problem, bo dla nich każdy kątnik wygląda tak samo, no i po prostu szukają odpowiedzi w internecie. No więc dzisiaj sobie odpowiem na to pytanie. Musicie też wiedzieć, że są dwa rodzaje kątników w Polsce. Kątnik domowy mniejszy oraz kątnik domowy większy. Na razie zaczniemy sobie od tego kątnika domowego mniejszego. I tutaj rozpoznać płeć jest stosunkowo łatwo, ponieważ samiec jest taki ubarwiony na czerwono-pomarańczowo. Coś w tym stylu, taka mieszanka tych kolorów. I w ogóle ja tego samca jeszcze ani raz nie widziałem na oczy, więc widziałem tylko zdjęcie na Google Grafika i troszkę poczytałem o tym. Jeśli chodzi o wzór, to jest to taki bardzo, no jak to powiedzieć, no taki ten wzór jest niewyraźny bardzo, on jest taki, że tak powiem, ledwie widoczny, ale jednak jakiś tam wzór ma na tym odwłoku. A u kątnika domowego większego po prostu ten wzór jest znacznie wyraźniejszy i bardziej widoczny i bardziej regularny.
Ale o kątniku domowym większym za chwilę. Jeszcze wrócimy sobie do kątnika domowego mniejszego. Kątniki domowe mniejsze rzadko bywają w domach, nawet jeśli to jest je jeszcze trudniej znaleźć niż kątniki domowe większe. Ja na przykład mam tutaj takiego jednego kątnika mniejszego, jest to samica, bo jest szara po prostu, mogę jej rozpoznać. I znalazłem ją po prostu między szafkami, znaczy między półkami na buty. Jedna półka tu, druga tu i w szparce sobie zrobił gniazdo. Ja w ogóle jakimś cudem zobaczyłem to gniazdo i po prostu postanowiłem, a złapię sobie. Bo obecnie w hodowli mam braszkę albopilosum, braszkę BMA, braszkę Hamori, kątnika domowego mniejszego i kątnika domowego większego, ale on jest wykluty z kokonu, więc wydaje mi się, że ten kątnik domowy mniejszy troszkę więcej da mi wrażeń w tej hodowli, bo w sumie brachypelmy troszkę mi się już nudzą, bo są takie powolne i rzadko do nich zaglądam. No a kątnika domowego mniejszego mogę sobie po prostu no, co 3-4 dni wrzucam im muszkę i zawsze coś jest do roboty. No i w ogóle jeśli chodzi o rozmnażanie kątników domowych mniejszych, to osobiście nie polecam, ponieważ no sami widzieliście, znaczy kto widział, ten widział film z otwierania kokonów na moim kanale i to były maluszki kątnika domowego większego. Naprawdę widzieliście, jakie one są tycie. Wyobraźcie sobie, co będzie z kątnikiem domowym mniejszym. One będą jeszcze mniejsze, więc wydaje mi się, że nie ma najmniejszego sensu. Z tego względu, że po prostu nie byłoby czym karmić tego, bo my osobiście no, nie ma nigdzie chyba na tym w internecie takiego sklepu, który sprzedaje jeszcze drobniejsze owady niż muszki owocówki. No może ktoś by się znalazł, ale bardzo ciężko do takich osób dotrzeć. Więc osobiście nie polecam rozmnażać kątników domowych mniejszych, bo po prostu nie dacie sobie rady, nie będziecie wiedzieli, czym to karmić. Ewentualnie możecie zrobić grupówki jakieś. Nie wiem, wrzucić po 5 pająków do jednego pojemnika, wrzucić tam jedną muszkę owocówkę i wszystkie się na nim rzucą. No, takie zachowania też widziałem. <clears throat> Więc wydaje mi się, że jak już, to właśnie takim sposobem, czyli grupówkę zakładając 5 pająków do jednego pojemnika, raz na 3-4 dni jedną albo dwie muszki owocówki i one sobie ją zjedzą wszystkie razem, więc jeśli już, to właśnie takim sposobem. No i w ogóle teraz wam pokażę zdjęcia, jeśli chodzi o samca i samicę tego gatunku. Możecie tutaj zaobserwować, że właśnie ten samiec jest taki czerwony, pomarańczowy, taki jak to powiedzieć, no czerwony. <laughs> Po prostu czerwony. No i samica jest taka szara, po prostu, no jak widać, no ten wzór nie jest taki wyraźny jak u kątnika domowego większego. No, ale wydaje mi się, że kątniki większe są nieco ciekawsze, ponieważ są większe, robią większe pajęczyny, większe sieci. No i po prostu są ciekawsze, ponieważ ten atak jest widoczny, a u kątnika mniejszego jest tak, że jeśli wrzucimy mu muszkę, to on momentalnie atakuje i nawet tego nie widać czasami. Po prostu siup na ofiarę, nawet nie było widać, że ją złapał. A kątnik domowy większy to zawsze jakoś tam spektakularnie zaatakuje. I przede wszystkim ten atak widać. No to dobra, przejdźmy teraz do kątnika domowego większego. Na te pytania odpowiadałem zawsze, jeśli chodzi o filmy. Nie wiem, czy ktoś w ogóle czytał te odpowiedzi, ale jeśli chodzi o samice kątnika domowego większego, to samice są znacznie bardziej masywne. Mają krótsze odnóża, są bardziej masywne i one przesiadują w takich miejscach, w których ciężko je znaleźć. Na przykład jakieś piwnice, jakieś dziury w ścianie, jakieś, nie wiem, strychy na oknie, bo ostatnio widziałem takiego na oknie. Robią sobie w ogóle jakieś takie tunele okrągłe, niektóre nawet. I tam sobie siedzą. W każdym razie, no wiadomo, że te kątniki słyną z tego, że one się przed nami ukrywają. One są aktywne jedynie nocą, więc też bardzo trudno je znaleźć. Jeśli chodzi o samce, to one mają bardzo długie odnóża. Po tym można je poznać, że one mają bardzo długie odnóża. One są po prostu takie szczupłe. Mają szczupłe ciało i bardzo długie odnóża. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Czyli, że samo ciało, ten głowotułów, bez nóg, nie wliczając nóg, jest bardzo szczupły. Natomiast odnóża są bardzo długie. Wtedy wiemy, że to jest samiec. Najczęściej samce możemy spotkać właśnie teraz, w tym właśnie okresie, czyli jesiennym, zimowym, ponieważ one szukają samic teraz i możemy je nieraz spotkać, jak przebiegają sobie przez pokój, ewentualnie kuchnię, łazienkę, czy zależy, jakie miejsce mu się upodoba na poszukiwania swojej towarzyszki. Ja już widziałem takich samców około 10. Ja ich nie łapałem, po prostu no, łapałem je, ale później wypuszczałem do piwnicy, bo uznałem, że tak będzie lepiej, że tam jest więcej samic, że po prostu tam nie skończy pod butem jakiegoś domownika. I po prostu jeśli znajdziecie jakiegoś samca, który sobie przebiega, to nie zabijajcie go, tylko po prostu go złapcie i zanieście do piwnicy lub na przykład na podwórze, tam też nic mu się nie stanie. On sobie znajdzie schronienie. Bo większość osób to Właściwie boi się tych samców, bo one są takie wielkie, a prawda jest taka, że one są kompletnie nieszkodliwe. Możecie też znaleźć film na moim kanale, jak robię handling tych pająków i one nie są w ogóle takie agresywne. Chociaż czasami zdarza się, że przejawiają agresję, bo raz miałem tak, że jak próbowałem wygonić samca z jego gniazda, żeby go wygonić na rękę. Wtedy jak jeszcze miałem te kątniki, teraz ich nie mam, bo je po prostu wypuściłem. Jak chciałem wygonić tego samca, to po prostu no, stawiał opór, stawiał się i chciał mnie ukąsić, więc czasami jak pająk nie jest w humorze i nie ma w ogóle takiego humoru do żartów ani nic takiego, to po prostu może dziabnąć, wiadomo. A jeśli chodzi o ugryzienia, właśnie, jeśli chodzi o ugryzienia, to kątnik domowy mniejszy nie jest w stanie przebić naszej skóry, czyli to jest idealny pająk, żeby pokonać strach przed pająkami. Kątnik domowy mniejszy nie jest w stanie przebić naszej skóry. To jest udowodnione. Natomiast kątnik domowy większy już może nam przebić tą skórę, ponieważ jest on po prostu większy i ma większe pazury jadowe. I ugryzienie, Wam powiem szczerze, jest bolesne, bo wiadomo, że ugryzienie zawsze jest bolesne. Czy u psa, czy u kota, czy u pająka, czy u jakiegoś, nie wiem, węża, zawsze jest bolesne ugryzienie. Nawet u brata, jak macie, albo siostrę. <laughs> Wiem coś o tym. No. No po prostu ugryzienie jest bolesne, ale jeśli chodzi o sam jad, no to on nie zrobi nam krzywdy. Po prostu poswędzi, zrobi się coś tam, coś tam z tą raną i w końcu się zagoi. Znaczy, no niektórzy no, mogą być alergikami i może dojść do wysypki jakiejś, jakiegoś zakażenia, nie wiem w sumie jak to działa, ale osoby zakażone lepiej nie bierzcie takich pająków do ręki, nawet jeśli wiadomo, że one są stosunkowo nieagresywne, ponieważ nigdy nie wiadomo, czy pająk nas ugryzie, czy nie. Jeśli będzie miał taki kaprys, po prostu nas dziabnie. To jest dzikie zwierzę i pająki nie myślą, one kierują się instynktem, więc nawet jeśli macie pająka w domu, to już w ogóle tak poza tematem, jeśli macie pająka w domu, to pod żadnym pozorem nie myszkujcie w jego pojemniku rękami. Po prostu nie róbcie tak, bo pająk kieruje się instynktem, jak już powiedziałem, i on będzie myślał, że to jest ofiara, bo on poczuje drgania powietrza, że coś się w pojemniku dzieje. Wiadomo, że on zaatakuje tą naszą rękę i dlatego właśnie Powinniśmy się zaopatrzyć w taką pensetę, co najmniej 20-centymetrową. Moja ma 30. Może to być penseta z takim zagięciem, może to być też penseta bez takiego zagięcia. Kupicie taką pensetę na Allegro, na OLX-ie, na różnych takich stronach internetowych, handlowych. Bo też w ogóle było trochę takich pytań, w których pytaliście się mnie, gdzie kupić taką pensetę, bo kompletnie nie wiecie, od czego zacząć. To od razu mówię, że Allegro, OLX i różne takiego typu sklepy internetowe. Więc nawet jeśli to jest nieszczęsny kątnik, to uwierzcie mi, nie chcecie, żeby ten kątnik was ugryzł. A poza tym nawet jeśli sobie zrobił gniazdo, no to chyba nie ma sensu mu niszczyć tego gniazda i wpychając te swoje paluchy. Więc penseta będzie znacznie lepszym wyjściem. I jeszcze wypowiem się na temat wilgotności u kątników. Kątniki nie wymagają praktycznie żadnej wilgotności. Pająki sobie żyją, znaczy kątniki sobie żyją w piwnicy na strychu, gdzie tej wilgotności kompletnie prawie nie ma. W piwnicy może coś tam wilgotności jest, wiadomo, bo to jest raczej taki chłodny, podziemny klimat, więc tam jakaś tam wilgotność zawsze będzie, ale kątniki, prawda jest taka, że one nie potrzebują wilgotności, ponieważ one sobie wwiją pajęczynę na betonie, po prostu, bo w piwnicy mamy jakieś tam betonowe schody, jakieś tam, nie mamy nic drewnianego kompletnie, więc tam w sumie żaden torf nie jest potrzebny. Ale wiadomo, że łatwiej jest hodować pająka na torfie, bo wtedy jest po prostu ciekawiej. Więc wtedy wiadomo, że coś w tym pojemniku jest, a tak na przykład mój brat postanowi sobie przyjść do mojego pokoju, coś tam porobić, zobaczy, o, pusty pojemnik, czemu by go nie wyrzucić po prostu. No i zobaczy, że on jest pusty, no i weźmie i wyrzuci po prostu. No i myślę, że wsypać ten torf jednak warto, ponieważ jeśli ktoś zauważy, że w środku jest torf, to przyjrzy się temu bliżej. Że w środku może coś jest hodowane, może coś sobie siedzi, może coś sobie tam żyje. Mimo że one tego torfu nie potrzebują, to owszem, możecie ten torf dodać. To na pewno Wam będzie przyjemniejsze dla oka i będzie fajniej hodować pająka na torfie. I jeszcze pytacie się mnie, czy patyki, kamienie, muszelki, różne takiego typu rzeczy są konieczne. Nie są. Możecie wsypać torf, wsadzić kątnika, tyle. On sobie sam gniazdo zbuduje, on sobie sam poradzi. Myślę, że nie ma sensu dawać patyków, chyba że chcecie mu ułatwić zadanie, to wtedy owszem, wtedy możecie sobie patyki i kamienie powkładać. Ale nie jest to konieczne. Myślę, co by tu jeszcze powiedzieć. Więc myślę, że wyczerpałem temat. Zdjęcia jakieś Wam podczas montażu wkleję, żebyście mogli sobie zobaczyć te zdjęcia, żebyście mogli wiedzieć, od czego zacząć i o co mi konkretnie chodzi.
Dlaczego ktoś do mnie przyszedł i dzwoni do drzwi, kiedy ja nagrywam? Poczekajcie. No okej, ja chyba będę kończył. Dzięki za oglądanie. Dzięki za oglądanie, łapka, subskrypcja, dzwoneczek, fajny komentarz, co mógłbym jeszcze poprawić w moich filmach. Wiem, że kamerka, to jest oczywiste, że kamerka, bo jakość nadal jest słaba. Ale napiszcie mimo wszystko ten komentarz, żebym wiedział, co jeszcze chcecie zobaczyć na moich filmach. Za tydzień możliwe, że wrzucę film właśnie z wyposażenia w hodowli, bo też parę komentarzy było, żebym nagrał odcinek o wyposażeniu, tak, o takie odświeżenie, bo w pierwszym odcinku z terrarystyki, takim moim ogólnym pierwszym filmie, pokazałem Wam cały asortyment, który powinniście mieć w swojej hodowli, czyli penseta, jakieś tam terrarium, pojemniki, moszboksy, wszystko na zapas, żeby mieć, jakiś tam spryskiwacz, ale dobra, to w przyszłym odcinku, to będzie za tydzień. Chyba że coś mi wypadnie, no to wtedy coś uda mi się nagrać innego. Więc co, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.